Cześć, witam na kolejnym moim filmiku. Brun, podejdź do kamery. A, Brun nie chce. No, może teraz. Masz. Mój pomocnik Brun. Tak, mój pomocnik Brun. Cześć, witam jeszcze raz wam, yy, was na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj okres już poświąteczny, przednoworoczny, a więc klimat jest. Działam tutaj z tą maszyną rolniczą. No i za chwilę tam lecę na frezarkę, bo będą frezowane materiały, wałki. Tak więc działamy dalej. Chodź Bruno, bo włączamy maszynę, chodź. Wałki się frezują, już drugi. Za chwilę będzie koniec. Frezowanie na wpust pod sprzęgiełką. Tutaj mamy jeden gotowy już. Koła też podłutowane, zębate, wpusty porobione. Za chwilę przyjdzie drugi i do mrożenia. Pójdą na noc, a jutro, yy, jutro będą tutaj yy, na gorąco wciskane w te przeciwwagi. Przeciwwagi też dzisiaj porobione, podłutowane, tak więc robota wre. Wałeczki się zmrożą, przeciwwagi jutro będą nagrzane i dobra, dolatuję wałek. Jest na, na gotowe. Ok. No i dobra. Za chwilę w torebkę. Trzeba odmuchać. W torebkę i do zamrażalnika na noc. A przeciwwagi będą grzane. Jutro będzie wciskane na prasie. To było zafrezowane pod takie sprzęgiełko dwuczęściowe.
Poprzez to sprzęgiełko będzie yy, napędzane będą te dwa wałki silnikiem hydraulicznym. A to są elementy do przekładni wibracyjnej. Do tej maszyny tutaj co działam, do ryni. Tak to będzie. W piecyku napalone, ciepełko. Pali się. Dobra, ja działam dalej tutaj z przekładnią wibracyjną. Wczoraj wałki zostały wykonane. Mrożą się w lodówce, w zamrażalniku. Za chwilę ich przyniosę, tylko tutaj muszę podgrzać te przeciwwagi. Dobra, tu ich ustawimy. Dobra, odpalamy palniki. Dobra, ja powoli idę po idę po po wałki. Zamarznięte. Będzie wciskane. Dobra. Przeciwwagi zostały nagrzane i wciśnięte już, czopy na gorąco. Czopy były zamrożone, przeciwwagi były nagrzane. Tak więc już są wciśnięte.
Teraz jeszcze jak wystygnie, to tutaj zapunktuję, wywiercę i nagwintuję i zostaną wkręcone jeszcze śruby takie imbusowe, yy, które zabezpieczają przed przypadkowym przesunięciem się przeciwwag. Choć się nie zdarzyło, ale ja to robię, bo jestem pewny. Nawiercony, nagwintowany i ósemki, śrubki takie krótkie, imbusowe są tutaj wkręcone, co jestem pewny, że te przeciwwagi się nie przesuną. Choć są wciśnięte na gorąco, yy, mają wpust, ósemkę z drugiej strony, no ale w razie W to wolę się zabezpieczyć i tutaj będą dziury, będą jeszcze otwory nagwintowane i wkręcone śruby. Yy, a ja się biorę tutaj za elementy miski. Ta miska będzie tutaj zamocowana. No i trzeba jeszcze tutaj dorobić. Trzeba to obudować płaskownikiem. Czterdziestką. Więc biorę się za, za miskę. Dalej działam tutaj z maszyną rolniczą do otrząsania wiśni śliwek. Yy, dzisiaj już tutaj końcowy etap budowy przekładni wibracyjnej. Już ogólnie czopy yy, schłodzone były, yy, przeciwwagi były nagrzane, wciśnięte na, yy, wciśnięte na, yy, na gorąco. Od spodu jeszcze tutaj pójdą te koła zębate, będą napędzały yy, te mimośrody. Miska olejowa, gotowa też już. Flansze porobione. Cała przekładnia będzie napędzana tym silnikiem hydraulicznym poprzez tego rodzaju tutaj sprzęgiełko. Tu jeszcze pójdzie obudowa. No i tak, ogólnie jedna strona już jest wygięta. To zostanie obspawane. Tutaj jeszcze pójdzie spaw do wzmocnienia. I teraz druga strona. Blacha szóstka. Nie mam prasy krawędziowej, więc trzeba sobie radzić tutaj z prasą mojej, yy, mojego wykonania. Kiedyś ze dwadzieścia lat temu wykonałem taką prasę hydrauliczną, wysięgnikową. No i ogólnie Wpadłem na pomysł, żeby nie mając prasy krawędziowej, mówię, trzeba jakoś sobie radzić. Więc ceownik hutniczy, kładę materiał, takiego stempla dorobiłem i się wygniata. Mam tutaj jeszcze różne ceowniki o różnej szerokości, także różny promień gięcia można, yy, można zrobić. Zobaczycie, jak to działa, jak to, jak to ja robię. O więc tak, tu się ustawia materiał. Trzeba ustawić, żeby równo. No i jedziemy. Dobrze jest, troszkę się przestawiło. O tak, teraz dobrze. Miałem robić do niej hydrauliczny napęd elektryczny, ale taki ręczny, pompa jest szybka i wolna, ręczna, tak więc można sobie tutaj dostosować. Myślę, że takie ręczne jest wygniatanie bardziej takie precyzyjne. Dobra, teraz jedziemy tym wolnym. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Ok. No i mamy zagięte. Tutaj jeszcze pójdzie spaw, zostanie to obspawane. Mamy zagięte. Przymierzymy drugą stronę, czy to dobrze pasuje. Tu jest punkt, to będzie góra. Dobra. Jeszcze pójdzie spaw, to troszeczkę dojdą. Spaw ściągnie po pół milimetra. Będzie ok. Druga strona. Druga strona tutaj też. No i tutaj są flansze dorobione. Już wywiercone było wstępnie wcześniej. Tu będzie uchwyt do trzymania, a druga flansza tutaj jest z blachy dziesiątki. I tutaj będzie przykręcona do Z tej strony karteru, a tu pójdzie rura, rura, rura i chwytak. Chwytak do, do ścisku pnia, do tej maszyny. Dobra, teraz można spawać i ostygnie i będziemy montowali dalej. Na razie chodzi jeden, ale będzie sprzężone przez te koła. Tam od spodu. Od spodu są wałki, widzicie? Na tych wałkach będzie obsadzona, będą obsadzone te, te koła zębate. Tu też jest ustawiony tak jak rozrząd. Punkt na punkt, na, na, na dwa punkty, musi, nie można tego przestawić, bo przeciwwagi muszą się pokrywać. Inaczej by słabo wibrowało albo by nie wibrowało. Dobra. No i przekładnia gotowa. Kartery obudowane. Z tyłu tutaj już rączka przykręcona. Tutaj jeszcze, jak wspomniałem, pójdzie ta flansza przykręcona, będzie tutaj do, do budowy. Do, te, do tej flanszy będzie dospawany chwytak. Tutaj pójdzie jeszcze sprzęgiełko z dwóch elementów. To będzie napędzał ten silnik hydrauliczny. Tu będzie zamocowany u góry. Będzie napędzał tą przekładnię wibracyjną. Miska też już klepnięta jest od spodu. W środku są koła zębate, te, które pokazałem wcześniej na filmiku. Tak więc roboty już coraz mniej. Tu jeszcze pójdzie ten dekielek przykręcony. Będzie to całe zabudowane. Tak jak to jest z tej strony. No i ona tutaj będzie wisiała na tej, na tej maszynie. Do jeszcze łyczek kawci. O, zobaczymy, czy się w piecyku pali. Dobra, jeszcze się pali. Łyczek kawci. Ciepła.
Ach, pyszna kawcia będzie jeszcze. Dobra, dzisiaj przy Sylwestrze jeszcze ciąg dalszy z przekładnią. Etap końcowy już. Montuję mocowanie napędu do silnika. No i tutaj już dorobiłem flanszę jedną od spodu. Yy, tu pójdą te sprzęgiełka. Yy, na tą flanszę pójdzie jeszcze obudowa i potrzebuję jeszcze górną część do przekręcania tego silnika, bo silnik będzie tu zamontowany tutaj na tej górnej części. Dobra, lecę do parku maszyn. Będę rozwiercał górną osłonę, obudowę do, do silnika. Materiał zamontowany. Jest to płaskownik grubości sześć milimetrów, przyspawany do krążka, żeby mógł wkręcić w uchwyt. Ustawiony środek. No i bierzemy frezik trepanacyjny. A, ten większy. Ok. Obroty ustawione. Obroty mamy sto czterdzieści obrotów na minutę. Chłodzenie. No i jedziemy. Ok. Wstępnie mamy wywiercone. Podmuchamy sobie.
No i dobra. Zabieramy materiał ze środka. No i mamy taki jeszcze do wykorzystania krążek. Możemy go na jakąś podkładkę czy na, na jakąś markę wykorzystać. Czy na jakiś dekielek. Super sprawa takie frezy. Nic się nie marnuje, materiał można jeszcze wykorzystać. Dobra, teraz będzie roztaczany jeszcze na wymiar, bo tutaj pod tę obudowę ona musi tutaj wejść. Dobra, przymierzymy. Złapie, złapiemy wymiar. osiem i sześć. A tutaj mamy jeszcze dwa i trzy milimetry.
Dobra. Dobra, pasuje jakby stąd było. Pasuje jakby stąd było. Jeszcze sobie zafazujemy. Lekko. Pasuje jakby stąd było. Jeszcze sobie zafazujemy. Lekko. Ok. Flanszę mamy gotową. To tutaj się odetnie i, i działamy dalej. Flanszę idziemy, idziemy na spawalnię. No i dobra. A więc tak. Tu idzie sprzęgiełko, tu będzie szła druga część sprzęgiełka. Tu jest zatoczona ta pierwsza flansza, więc ona tutaj się centruje. Tu też zatoczona jest. A więc tak, tu będzie tak i tak. Wstępnie przykręcimy. Hmm. Tak. Dobra. Tutaj pierścień centrujący. Silnik. No i tutaj mamy zatoczone. No i nam wszystko pasuje. Teraz jeszcze trzeba zaznaczyć.
No i za chwilę zapunktuję. To będzie obspawane. No i przekładnia praktycznie będzie gotowa. Dobra, pozdrawiam wszystkich i cześć Wam. Szczęśliwego nowego roku życzę.